Do szczęścia. Wystarczy ci jeden szczęśliwy los na loterię, prawda? Jeden bilet, jedna liczba. Nie musisz nic robić, nie musisz się starać, bo przecież to ty będziesz tym wybrańcem, tym farciarzem. Fortuna musi się w końcu do kogoś uśmiechnąć. Dlaczego nie do ciebie? Trzymaj mocno ten kawałek papieru, bo to twój bilet do lepszego życia. Twój jedyny plan na przyszłość. Już teraz snujesz marzenia o tym, komu utrzesz nosa, gdy zgarniesz miliony. Będziesz śmiać się z tych, którzy pracowali całe życie, podczas gdy ty, tak ty, wygrasz wszystko za jednym zamachem. Planujesz, co kupisz, gdzie pojedziesz, jakie luksusy będą twoje. Zbudowałeś w głowie imperium, którego jeszcze nie masz. Ale zaraz, sprawdźmy te numery. 1, 3, 13, 20, 44, 11, 12. Ups, znowu nie twoje. Ale co z tego, prawda? Przecież zawsze możesz kupić kolejny los i znowu czekać. Nie pracuj nad sobą, nie staraj się. Po co? To wymaga wysiłku, a przecież łatwiej wierzyć, że pewnego dnia ślepy los nagle odmieni twoje życie. Lepiej trzymać się tego skrawka nadziei, że wszystko może się zmienić w jednej chwili, bez żadnego wysiłku z twojej strony. Przecież to ty jesteś tym wybrańcem, farciarzem, który zgarnie całą pulę. Tymczasem inni rozwijają się, budują swoje życie, a ty? Ty czekasz. Czekasz na szczęście, które nigdy nie nadejdzie. Każdy kolejny dzień to tylko wymówka, by nie stawić czoła rzeczywistości, by nie spojrzeć w lustro i przyznać, że boisz się wysiłku, że boisz się odpowiedzialności za własne życie. Bo tak jest łatwiej, prawda? Trzymać w rękach ten kruchy papierek, który obiecuje wszystko, ale daje nic. Więc kup kolejny los. Marz dalej o tym, jak wszystkim pokażesz, komu udało się naprawdę. Odkładaj swoje życie na później, bo przecież dzisiaj wszystko zależy od tych kilku numerków. Ale wiesz co? Prawda jest taka, że nigdy nie wygrasz. Nie dlatego, że masz pecha. Po prostu dlatego, że nigdy nie odważyłeś się naprawdę zacząć żyć. Twój czas mija. A jedyne, co trzymasz w dłoni, to kawałek papieru, który nie znaczy absolutnie nic.